Boże. Boże, czy ty to słyszysz, kurwa? O, dzisiaj będę jeździł tramwajem, będę szukał influencerów, będę mówił pst, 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 sprzedam ci zdjęcia, kurwa. Matki czyjejś wybierz czyjej. 10 tysięcy w gotówce, kurwa. Może, nie no, może zanim, kurwa, oczernisz kogoś tak pod potężnym zarzutem, to może chociaż się dowiesz, jak wygląda, kurwa, mama kogoś. No, że to jest kurwa straszne. Jak można z taką łatwością po prostu od tak oczernić, kurwa, osobę w taki paskudny sposób? Powiem tak, niezależnie od tego, czy on przeprasza dlatego, że w kontrakcie kazali mu przeprosić, że walkę dostał, nie wiem, więc ja nie będę pomawiał. Uważam, że mogło tak być, ale nie wiem. To tak czy inaczej, szczerze, te przeprosiny się należą i nawet powinien pójść na konferencję, wziąć mikrofon jeszcze publicznie na konferencji, bo wiadomo, że tam dużo więcej osób to usłyszy niż na jego kanale. Jeszcze raz przeprosić za takie kurwa obrzydliwe zdania. I mam nadzieję, że to zrobi, bo kurwa, chociaż tyle, chociaż tyle.